Moja przygoda z duszpasterstwem akademickim Petra zaczęła się w 2004 roku. Byłam wtedy na czwartym roku studiów i w ogóle nie myślałam o studentach, w ogóle nie myślałam, żeby gdziekolwiek się dołączyć do żadnej grupy. W ogóle nawet nie uczestniczyłam w spotkaniach studenckich Petra. I nie wiem dlaczego podszedł do mnie któregoś razu pastor Arkadiusz Kuczyński na korytarzu u nas w zborze na ulicy Siennej w Warszawie i nie znając mnie praktycznie w ogóle, powiedział, że nadawałabym się właśnie do tej służby. Powiedział, że widzi we mnie potencjał i widzi, że spełniłabym się w tym roli. Kompletnie mnie tym zaskoczył swoją wiarą we mnie i swoim zaufaniem. A później była Monika Brandys i Paweł Brandys, poprzedni liderzy Petry, którzy zachęcili mnie do zaangażowania się w służbę. I tak to się zaczęło. Później z kolei zachęciłam moją przyjaciółkę Magdę Czajko. Pomyślałam sobie, z koleżanką będzie raźniej, z koleżanką będzie śmieszniej. I tak to się zaczęło z Magdą Czajko. Z kolei po 2 latach Magda musiała wyjechać na misję, chciała wyjechać na misję i powstało we mnie pytanie, kto mógłby mi pomagać, ponieważ służba już wtedy się rozrastała i zadawałam sobie i Bogu pytanie, że chciałabym, żeby ktoś mi pomagał, kto to mógłby być. I posłuchajcie, przez miniony rok Petry w 2005 roku przychodził na spotkanie pewien elegancki kolega, pewien przystojny kolega, pewien kolega blondyn, pewien kolega z laptopem. I ten kolega, mimo to, że prawie w ogóle się nie znaliśmy, pod koniec 2005 roku, czy 2006 roku, napisał do mnie SMS-a. Ania, chciałbym Ci pomagać w służbie. I to był Szymon Kruba. Pierwszy rok mojej i Magdy służby ze studentami, pracy w Petrze, mogę uznać za pełen wyzwań. Przede wszystkim dlatego, że na spotkania nie przychodził praktycznie nikt. Było nas od 5 może do 6 osób. To była największa grupa, która się zgromadzała przez cały rok. I około maja postanowiłyśmy zrobić coś szalonego. Coś bardzo szalonego, jak na taką małą liczbę, na taką małą grupę. Postanowiłyśmy zebrać studentów z naszego kościoła, którzy nie przychodzili na spotkania studenckie. Postanowiliśmy ich zachęcić, żeby zaangażowali się w pewien projekt, który nazwałyśmy Nabożeństwo Studenckie. A nabożeństwo studenckie to było poprowadzenie całego niedzielnego nabożeństwa na Siennej, łącznie z kazaniem, z uwielbianiem i ze scenką. I to jest zdjęcie, które jest dla mnie bardzo, bardzo drogie, bo obrazuje właśnie scenkę, którą przedstawiałyśmy my z Magdą. Drugi rok mojej i Magdy służby możemy uznać za Za rozkwit tej służby. Nastąpił bardzo szybki rozwój. Na początku myślałam, że to dzięki temu, że mój brat i Magdy brat zaczęli chodzić na Petrę i ich koleżanki, i ich koledzy. I to był czas, kiedy zaczęliśmy się przyjaźnić, stworzyliśmy grupę przyjaciół, która zaczęła się regularnie spotykać. I to jest takie fajne zdjęcie, które obrazuje jedną z pierwszych imprez integracyjnych. Przepraszam, pierwszą były łyżwy, na której byliśmy w 4 osoby i to była nasza grupa. A to jest pizza party, którą tutaj prezentuje Kami i Piotruś. Prowadziłyśmy spotkania na zmianę. Raz Magda, raz ja. To był czas, kiedy wiele rzeczy robiłyśmy same. Ja grałam na pianinie cały czas, Magda rozkładała krzesła, ktoś nam pomagał przy ciastkach. Ale to jest bardzo ważne spotkanie. To jest spotkanie bożonarodzeniowe i jeden z pierwszych naszych gości, Tim Case i pierwsza adwentówka, którą zorganizowałyśmy. W miarę jak grupa rosła, stawaliśmy się grupą takich fajnych przyjaciół. Spotykaliśmy się regularnie, kochaliśmy Boga i kochaliśmy ze sobą spędzać czas. I w pewnym momencie przyszła chwila, kiedy postanowiliśmy, że czas już coś dawać dalej, coś robić razem, coś służyć Kościołowi, służyć innym. I tutaj pokazuję przede mną rzecz, która mnie porusza, wzrusza. Jest to gazetka Petrowa. Nabożeństwo studenckie, o którym wspomniałam chwilę wcześniej, rozpoczęło bardzo dobrą tradycję wśród Petrowiczy, a mianowicie kiedy grupa jeszcze rosła i nasza służba nie była taka znana w naszym zborze i ludzie z kościoła nie wiedzieli, czym może dokładnie zajmuje się Petra, postanowiliśmy raz w roku pokazywać naszym zborownikom, czym jest nasza służba, co robimy i że studenci są aktywni dla Boga. Bardzo ważnym momentem w życiu naszej służby było przejście z tak zwanego klubiku do sali głównej. A grupa zaczęła się bardzo szybko rozrastać i klubik, czyli miejsce, w którym spotykaliśmy się na samym początku, to zdjęcie właśnie obrazuje klubik, stawało się coraz bardziej ciasno, było duszno, były sytuacje, że dziewczyny mdlały na końcu i postanowiliśmy zmienić salę. Jednak pytanie brzmiało, gdzie? I pamiętam, chyba Szymon wyszedł z propozycją, może przejdziemy do kaplicy. Spotykaliśmy się i spotykamy się w każdy wtorek, jednak często staramy się, by nasze spotkania i staraliśmy się, by one miały różne formy. Staraliśmy się i staramy wykorzystywać różne okazje, jakie daje nam kalendarz, po to, żeby dać inną formę, atrakcyjną formę, by uwielbiać Boga, cieszyć się Nim i po prostu miło ze sobą spędzać czas. Dzień chłopaka w stylu meksykańskim. Kilka miesięcy później z kolei, marzec, 8 marca. Tutaj chłopcy się zawsze produkują od wielu lat już. I to był bardzo fajny dzień, ten akurat, o którym chcę wspomnieć. Dzień Kobiet w stylu PRL.
Grupa już była dosyć dobrze ze sobą zgrana. Jak mówiłam, zaczęliśmy inwestować w grafikę, zaczęliśmy służyć Kościołowi i przyszedł kolejny etap w naszej służbie, a mianowicie postanowiliśmy ruszyć z ewangelizacją, ruszyć z odważnym mówieniem o Jezusie Chrystusie studentom i naszym znajomym. Ewa Łukowska, dziękuję Tobie bardzo za inicjatywę Juwenaliów, ponieważ to dzięki Ewie i jej pomysłowi rozpoczęliśmy nasze zaangażowanie w Juwenalia. Tu jest zdjęcie obrazujące nasze uczestnictwo w pierwszych juwenaliach. Ono było tutaj gdzieś niedaleko na Polach Mokotowskich. Wówczas tutaj widać Janka i Weronikę w takich strojach, powiedzmy, my nazwaliśmy je misyjnymi. Rozdawaliśmy, pamiętam, wtedy suszone owoce, ale po tym mieliśmy dość odważny pomysł, ponieważ czytaliśmy na głos Ewangelię Jana i pomagał nam w tym Paweł Wieciak. A Juwenalia także stały się naszą tradycją. Rok później już ruszyliśmy z akcją Żywa Woda, rozdawaliśmy butelki, na których pisaliśmy: jeśli jesteś spragniony, skosztuj wodę, skosztuj wodę życia. Tutaj akurat nie pokazuję wody, ale to jest jedna z inicjatyw, jedna z aktywności, którą mieliśmy na naszych juwenaliach chyba ze 4 lata temu. Malowanie koszulek, malowanie naszego loga. Wtedy również mieliśmy na słuchawkach świadectwa, mieliśmy również rozdawanie butelek i mieliśmy ściąganie różnych logo na Bluetootha. Wszystko po to, żeby przyciągnąć uwagę i mówić ludziom o Jezusie Chrystusie. Bardzo ważnym momentem w życiu naszej służby było powstanie grupek domowych. Możecie zadać pytanie, w jakim celu zostały one stworzone, dla kogo i po co? Czy żeby zrobić kolejne spotkanie w środku tygodnia, gdzie i tak kilka razy w tygodniu chodzimy do kościoła? A zupełnie inny cel nam przyświecał. Grupa zaczęła się rozrastać i młodzież przestała się już tak dobrze znać. Po prostu było nas za dużo. I postanowiliśmy zainwestować w mniejsze grupki, by studenci mogli chodzić w inne dni tygodnia na grupki, by siebie poznawać i by poznawać lepiej Boga. Grupka Wilanowska. Myślę, że Marek i Weronika dużo więcej mogą powiedzieć o tej grupce. Uczestnicy tej grupki do dzisiaj pamiętają, jak wracali nad ranem z grupki, ponieważ do rana trwała praktycznie integracja. Inna grupka to grupka alfowa. Wszystkie osoby, które uczestniczyły w tej grupce, mogą się w tej chwili pochwalić chrztem. I to jest dla mnie wzruszający owoc naszej służby. Chrzest ludzi, którzy uczestniczyli w grupce alfowej. Była również grupka ewangelizacyjna.
I o tym troszeczkę więcej. Bartek i Dawid Gutowski byli inicjatorami tej grupki. I to był rok 2009. I to był rok, kiedy bardzo, bardzo mocno zainwestowaliśmy w ewangelizację na różne sposoby. I to jest chyba luty 2009, luty albo styczeń, tak zwana akcja Dokarmianie. A chodziliśmy po akademikach, rozdawaliśmy krówki, rozdawaliśmy tak zwane lunch meale, gdzie była kanapka, ale też Ewangelię Jana. Pamiętam, był siarczysty mróz, a nasi studenci stali z paśnikami. Paśniki były w różnych akademickich ośrodkach w Warszawie. Rozdawaliśmy z tych paśników krówki i zapraszaliśmy na koncert ewangelizacyjny do klubu Proxima. A w klubie Proxima mieliśmy koncert zespołu Live. Pamiętam, było tam dużo różnych ludzi, a niektórych z nas odstraszał dym papierosowy albo to, że ktoś sączył sobie piwo. Jednak my postanowiliśmy być tam, gdzie po prostu ludzie potrzebują Jezusa Chrystusa. Pamiętam później po koncercie Live, 3 miesiące, 4 miesiące później mieliśmy koncert Archiego z kolei w klubie Medic. Mieliśmy w klubie Medyk. Będąc przy grupkach, myślę, że warto wspomnieć również grupkę, nie wiem jak nazwać, grupka charytatywna, grupka miłości, grupka, która skupiała się na dzieciach, które tego bardzo potrzebują. A Magda i Ania były odpowiedzialne za grupkę, która chodziła do domów dziecka, która po prostu bawiła się z dziećmi, która spędzała z nimi czas. I to jest takie urocze, kolorowe zdjęcie właśnie dzieci z jakiegoś balu przebierańców. I ten rok, kiedy trwała grupka właśnie pomocy dzieciom, został zakończony bardzo ciekawym przedstawieniem na podstawie opowieści z Narnii. Był to teatr, który się nazywał Lwia Paszcza. W tym teatrze brał udział jeden z naszych Petrowiczy, Piotr Biegański, który grał jednego z chłopców. I tu akurat mamy lwa Aslana. Było to świetne, świetne spotkanie, na które przyszło bardzo dużo dzieci z domów dziecka. Majówki. Majówki były też naszą tradycją. Ostatnio ta tradycja zanikła, jednak mam nadzieję, że wzbudzi się po raz kolejny. Jeździliśmy w góry, przede wszystkim do Wisły, ale tutaj taka majówka, którą chyba najmilej wspominam, bo preferuję wodę niż góry. To była majówka nad jeziorem, mieliśmy przepiękną pogodę, wszyscy wróciliśmy opaleni. Pamiętam, Bartek, zrzuciłeś mnie wtedy z pomostu, byłam wtedy w dżinsach, dziękuję. Ale jak widzicie, tutaj nie tylko ja padłam ofiarą naszych chłopaków, bo było ciepło, gorąco, także wiele z nas wylądowało w wodzie wtedy.
No i koniecznie musimy wspomnieć o wyjeździe do Wilna. Ja wtedy, nie wiem czemu nie pojechałam, ale pamiętam, to była pierwsza impreza, którą zorganizował Szymon, chyba na 3 samochody. Petra pojechała wówczas na zjazd młodzieży i pamiętam, że chyba zaskoczyła Petrowiczy długość kazań i długość nabożeństw, a również dziewczęta dość noszące chustki, ponieważ jest to tradycja tamtejszych zborów. Jednak wrócili wszyscy zadowoleni, szczęśliwi, przede wszystkim bardzo zbudowani. W 2010 roku pamiętam taką rozmowę z Szymonem, kiedy podzielił się ze mną swoim pomysłem. I przyznam się szczerze, że był to pomysł Szymona i myślę, że genialny, ponieważ w 2010 roku po raz pierwszy zorganizowaliśmy Studencki Dzień Modlitwy, czyli po raz pierwszy impreza, która była skierowana nie tylko do Petrowiczy z Warszawy, ale do Petrowiczy, do różnych grup studenckich z całej Polski. Nie ma dzisiaj tutaj ze mną Szymona, ale myślę, że jakby tu był, to byśmy razem użyli podobnych słów do opisania tych 8 lat naszej służby pracy ze studentami. A więc te słowa to autentyczna przyjaźń, prawdziwi przyjaciele, których poznałam będąc na tym 4. roku studiów i których mam do dzisiaj. To mnóstwo śmiechu, mnóstwo fajnej zabawy, mnóstwo świetnych wyjazdów i takich niezapomnianych chwil. Zresztą same te zdjęcia to obrazują. To wzruszające momenty, kiedy widzieliśmy, jak ludzie się zmieniają, jak zaangażują się w służbę, jak przyjmują chrzest, jak się nawracają na naszych spotkaniach. Te 8 lat służby to moje i Szymona takie duchowe dojrzewanie. Myślę, że jestem osobą dojrzalszą, taką doroślejszą, jeśli chodzi o poznawanie Boga, znanie Jego natury, Jego charakteru, bo angażowanie się w służbę to konieczność dbania o swoją czystość, ponieważ to jest wielka odpowiedzialność przed samym Bogiem. I te 8 lat służby to, powiedziałabym, codzienne poznawanie Boga z różnych stron. Z różnych stron, szczególnie Boga, który wzmacnia w naszych słabościach, który zaskakuje, kiedy my sami nie jesteśmy przygotowani, a On daje owoce mimo wszystko. Czego mogę życzyć studentom, czego mogę życzyć naszym następcom? Myślę, że tak wspaniałego czasu, jaki właśnie był, ale zdaję sobie sprawę, że jeszcze lepsze i jeszcze większe rzeczy przed nami, które będą dane oglądać właśnie naszym następcom i przyszłym studentom. Dosłownie kilka dni temu poruszył mnie jeden fragment z Księgi Micheasza. Jest to rozdział 6, werset 8, gdzie Bóg mówi, czego jest napisane żąda od człowieka. I jest tam napisane: By wypełniał prawo pisane w Biblii, by okazywał miłość bratiom i by obcował ze swoim Bogiem. I myślę, że to jest pełnia. I życzę tych trzech rzeczy wypełnionych w życiu każdego studenta i wielkiej pasji, wielkiej cierpliwości, wielkiej wytrwałości i wielu łez radości dla naszych następców, dla Moniki i dla Łukasza. Pozdrawiamy, ja i nieobecny tu Szymon.